Delikatną nadzieję, że jest wszystko ok. Trochę mi ciebie przebija, wiesz, Czesiu? Tak delikatnie.
Ale co, przebija?
Tak jak ja czasami mówię, to słyszę też siebie. Tak jakby łapało. Dobra.
Poczekaj.
Dobra, jak to teraz będzie wyglądało? Ja was przepraszam. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Słuchajcie, zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądało. Tu jest wszystko już ok. Mam taką nadzieję. Jest ok, dobra, mamy to. Słuchajcie, ja was przepraszam za te problemy. Już jestem, już jest wszystko ok, dobra. Tam już pojechali wszyscy. Dobra, wszyscy mnie wyprzedzają? Halo. A, Czesław jedzie pierwszy, dobra. No to ja pojadę ostatni, dobra, lećcie. Fu, dobra, Czesiu, ja ostatni pojadę.
Dobra, czyli ruszę.
Dobra. Kto tu w ogóle stoi obok mnie? Dawaj, dawaj, husar, do przodu. Dobra, wszyscy już tu ruszyli, ja to już wyłączam, także jesteśmy.
To przede mną jedź, Zajac.
Z przyjemnością. A, dobra, no to ty, ja z wrażenia nie odpaliłem fury. Dobra, jesteśmy. No to jeszcze raz mówię, witam, witam serdecznie. Cześć Damianku, cześć Zbysiu. Witam, przepraszam za drobne, drobne takie problemy. A, potrzebne jak ziarnko do ślepej kury. Jedziemy na mapie Poland Digital... Nie, Poland PDA. Dobrze, Poland Digital Adding. Podesłanego od jednego z widzów. Ja nigdy nie jechałem na tej mapie. Z ciekawością, wiecie co, zobaczę, jak ona wygląda. Wiadomo, ja tu nie będę jakoś za szybko jechał. Dziękuję, Marcelku, dziękuję za polubienia. Witam, witam jeszcze raz. Tak, zabrałem, zabrałem. Damianku, dziękuję za info. Odrzywół. Co to w ogóle jest? Odrzywół. Ulica Warszawska. Szerokości, o właśnie, zachęcam was do subskrybowania kanału Radio Sport News. Gadałem sobie z Michałkiem, także śmiało, śmiało zapraszam, jeżeli macie taką ochotę. Sport pełną gębą. Zapraszam, linka macie. Dobra, tutaj linka macie chyba w opisie, tak mi się wydaje. O, co tu się dzieje? Jakieś zatwardzonko. To co, on podjechać nie może? Kurde, Janek. Dla kogo Jan, dlatego Jasiu. Powiedz mi, Czesław, ty jeździłeś na tej mapie, nie?
Tak.
Ale też myślałeś, że ta mapa co, umarła? Nie żyje? Nie ma jej?
Wiesz co, oni strasznie... Interwał pomiędzy nowymi aktualizacjami jest strasznie długi.
Mhm.
I aktualizują to, ale wiesz, z długim interwałem, nie? Czyli na przykład, tak jak pisałem ci wcześniej, ja miałem ostatnią wersję na 1.47 chyba.
No to ile to będzie z 2,5 roku temu?
No, z 2 lata przynajmniej.
No.
No i jak się, wiesz, ja szukałem tej mapy, jak się dowiedziałem, że ktoś właśnie gdzieś tam znalazł i tego fixa, później rzeczywiście, znaczy później, na Facebooku mi wyszło, że rzeczywiście jest.
Mhm. Dzięki, Sylwia.
I się po prostu, wiesz, spóźniłem jeden dzień, znaczy nie spóźniłem, tylko jeden dzień po prostu trwało to jakby od kiedy ja mówiłem, że nie ma, a ta mapa powstała, nie?
Mhm.
Fix.
No bo tam na Discordzie właśnie jeden tam...
O kur... O kur...
To? Już jakieś problemy?
Nie, już rzeczywiście lagowało.
<laughs>
No, zlagowało mnie i... Ale wyrobiłem się.
No wiesz, no nie oszukujmy się, jedzie nas 7 osób.
No i powiem ci, że no, ja Warszawy, jako Warszawy typowo miasta nie znam na pamięć, tak jak kilku innych miast w Polsce, ale z tego co wiem i od ludzi, którzy mieszkają w Warszawie, to jednak to robi robotę.
Mhm.
To jest tak jak powiedzmy Silesia, jeżeli chodzi o Katowice, o ten Dolny Śląsk, nie?
Dla Ślązaków Silesia to tak pewnie ten Poland Digital Adding dla warszawiaków i dla ludzi w obrębie Warszawy.
Tak, dokładnie, no.
No wiesz, no ja ci powiem, no ja, wiesz, ja jestem z tych terenów.
Zobacz, bo my praktycznie jesteśmy już w Warszawie, jesteśmy, bo Odrzywół, miasto nad Pilicą, to jest praktycznie, to są dzielnice Warszawy.
Mhm.
I wiesz, i tego nie masz na mapie oryginalnej, nie? A tu jednak, zobacz, co się dzieje, krzyżówka za krzyżówką, światła za światłami, gęsto.
No żeście tam pocisnęli do przodu.
No jest,
Ja tu staram się, wiesz, jechać.
gdzie ty? Ja mam 20 na godzinę.
No ja staram się jechać, wiesz, tak.
W bąbelku.
Chociaż trochę tej symulacji zachować. Cześć w ogóle Adaś, cześć Antek, cześć Michaś. Witam, witam ponownie. Jeżeli jesteście, dziękujemy. No właśnie, ja tak się zastanawiałem co do tej mapy, właśnie jak tam jeden z kolegów nam ją podesłał. I rzeczywiście ja tam miałem takie delikatne obiekcje co do niektórych, wiesz, budynków, no ale tak jak mówisz, jeżeli to działa na Going East i na Skandynawii, no to nie oszukujmy się, tam nie ma jakichś rewelacyjnych budynków, w sensie, wiesz, żeby to teksturowo nawet wyglądało.
No to dokładnie, to nie ma czego wymagać, wiesz, w sensie takim,
No, ale...
No zobacz, masz Biedronki, masz Lidle, masz Dino.
Zajączku, gdzie ty jesteś?
Ja ci powiedziałem, że jadę spokojnie.
Czyli ktoś gdzieś tutaj się starał.
Nie no, wiesz, no ja nie mówię, no wygląda to naprawdę fajnie.
Mimo że te drzewka czasami, tak jak ty mówisz, tekstury są no wątpliwe, nie?
Ale dobra, no słuchaj, no pewnie wciul pracy włożyli w to. W ogóle, że zmieścili, znaczy no tak jak też jeszcze rozmawialiśmy wcześniej z Cześkiem odnośnie tej mapy, że ona jest na 1.19, ale tak naprawdę jest troszkę rozciągnięta. Tak jak ja ci mówiłem, że tam Puławy widziałem gdzieś już pod Lublinem prawie. No i Czesław dobrze powiedział, że no nie mogli tego inaczej zrobić, nie?
Tak, tak.
Cześć Arkadiusz, witam, witam, niezgoda, cześć, cześć. Cześć Kalo. No mówię, inaczej tego nie mogli zrobić, ale rzeczywiście jest tutaj sporo miejsca do zwiedzania, także będziemy sobie na razie jeździć na tej mapie, tam troszkę do przodu. Aj, Czesław, spokojnie, ja tu mówię, jadę trochę wolniej, bo wiesz co, ściszyłem ciebie, ale teraz, że my rozmawiamy, to zauważyłem, że mam ciebie troszkę ciszej, dlatego wiesz, mniej gazu dodawałem, ale zaraz gdzieś tam jak dojedziemy, to podgłośnię już sobie.
Spokojnie.
Tak dobry czas, słuchaj, że we wtorek znowu taka ekipa się zebrała do jazdy, to szacun. Ale wakacje się zbliżają, także dzięki Fishing, dzięki Sylwia, jeszcze raz, ale pewnie gdzieś tam będziemy częściej.
I zobacz, tutaj przejeżdżamy tą ulicą w tej Mogielnicy. Zobacz, niby tekstury są wątpliwego pochodzenia, znaczy w sensie jakości wątpliwej, ale zobacz tę latarnię po lewej stronie.
Mhm.
Zobacz ten budynek. Nie przypomina ci na przykład budynku z Piotrkowa Trybunalskiego albo z Olsztyna?
Nie.
W tej pomarańczowej cegle?
Poczekaj, a, pomarańczowa cegła, to poczekaj, bo ja dopiero tutaj wjeżdżam. Czekaj, pomarańczowa cegła, pomarańczowa cegła, to ten?
No, po lewej stronie.
Auto World? Co był?
Te latarnie i... Proszę?
Ty, ale takich latarni ja nigdzie nie widziałem.
No właśnie.
Takich latarni, powiem ci, nie widziałem. Cześć, Dave. No rzeczywiście, no to... Skąd mam Grójec i Świecko? Trak to jest mapa Poland Digital Adding. PDA. Dobrze, Poland Digital Adding. Właśnie sobie jedziemy z całą ekipą, zwiedzamy. Oczywiście ja jak zwykle gdzieś tam tyły, za mną jeszcze Volvo jedzie. Nie, za mną ktoś jeszcze jedzie. Jakubek, a jednak dołączył. Cześć Jakubek, co się nie chwalisz, że dołączyłeś?
Udało się zebrać ekipę, to nas chyba, kurde, nawet 8 jest. Nie, nie, to jest Michaś Polska. To jest Polska, w ogóle to jest rejon, zobaczcie sobie, ja wam oddalę chwilę. Kurde, nie oddalę wam, bo to przecież zapomniałem, że to działa tabem. Muszę sobie taba zrobić na kierownicy, ale to wam...
Mazowieckie.
O, patrz. Tak to wygląda. No trochę nawalone jest, przepraszam, bo tak za dużo nie będziecie widzieć, no ale jest Warszawa, Grójec. Naprawdę te miejscowości podwarszawskie, można powiedzieć, że to już takie typowe no, dzielnice chyba, nie? Znaczy sypialne takie dzielnice Warszawy. Prawie że. Ale ja ostatni raz jechałem w ogóle po Warszawie, no mówię, no nie chcę was skłamać, ale to był... Ile byliśmy? Rok temu na Titaniku. Ale to wiecie, to my przejechaliśmy tylko tak przez Warszawę raz, dwa. Gdzieś tam nigdzie nie zajeżdżaliśmy. To chyba na Targówku byliśmy, z tego co mi się wydaje. Jawor jest? Kurde, nie mam pojęcia. Ty, Jawor coś mi się... Jawor chyba jest, tak mi się wydaje. Coś tam mi śmignęło. Konina nie ma. Nie, nie, nie. To jest tutaj tylko, wiecie, o właśnie te miejscowości. Ale ładnie to wygląda. Ładnie, ładnie, nie powiem. Dobra, czy ja muszę tutaj zjechać? Dobra, my musimy tutaj. Jest Janek, jest Husar. Jadą chłopaki, jadą, jadą, świry jadą! Mówię, dobrze, że tego neta naprawiłem, że już normalnie widać, bo... Fu, było blisko, abym nie zrobił live'a. Chynów! Dobra, kto tam pierwszy dojeżdża? Czy ty, Czesław, dojechałeś pierwszy?
Tak, już oddałem towar i nie mam
Masz coś...
ładunku.
Nie ma ładunku. Słuchajcie, zobaczcie, czy macie jakieś ładunki stamtąd. Jeżeli mogą, nie wiem. Cześć, Wiktor. Siema, Złoty Łańcuch, jeszcze raz.
Ja mam od razu na Szwecję.
O, Fordon. Fordon. Nie, to Szwecja to nie. Fordon. Zakład karny. Bydgoszcz Fordon. Ty masz Szwecję. Nie, nie, to ja podziękuję za Szwecję, bo to... Będziemy jechać. Ja zaraz luknę, czy ja coś mam.
No ja też.
Dobra, tak jeszcze póki tu jest jakiś korek, to ja wam szybciutko pokażę, czy Jawor jest. Ja nawet nie wiem, Jawor w którą stronę jest. Białobrzegi, Przysucha, Rusinów, Zwoleń, Garwolin, Puławy, Góra Puławska.
Ty, no ja mówię.
No mówiłem, że te Puławy trochę tak za blisko Lublina. Lipsko, Iłża, Skaryszew, Mszczonów, Żyrardów, Sochaczew, Iłów, Sanki. Kurde, ale coś mi Jawor mówi.
Jawor jest na Śląskie to jest chyba. Na dole.
Śląskie? Nie, to Jawora nie ma.
No.
To Jawora nie ma. O, dobra, jedziemy już. Przepraszam, przepraszam. My jedziemy teraz z Rusinowa do Chynowa i teraz zobaczymy, co tu możemy z Chynowa. Tak, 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 wiem, że nadchodzi.
Ja nic nie mam.
Będziemy pewnie objeżdżać tutaj z ekipą. Kurde, jeszcze tu tak wąsko. Co to za mod? Polling Digital Adding. Tak to jest. Dobra. Czy macie jakieś tutaj trasy ogólnie po Warszawie, czy nie? Dobra. Będziemy tego dokończyć, nie? Dobra, zaraz lukniemy aktualne oferty pracy. Ojej, ja mam Czesław Chynów Olsztyn.
Ty, ale do Olsztyna? Poczekaj.
Możemy się kopsnąć do Olsztyna.
Ty, no, to bierz ten Olsztyn.
Wyłączyłem już kierownicę. Dobra.
Przez całą Warszawę przejedziemy, Wyszogród, Żyrardów, Pruszków.
Dobra. <coughs> Okidoki.
A do Olsztyna mamy tutaj, wiesz, mały ten.
Dobra. Mamy kolejną trasę. Dobra, bo tutaj się rozładowują przyjaciele. Stresi. O, dziękuję Stresi. Dziękuję, dziękuję za obserwa. Znaczy, no jest ekipa. W naszej ekipie jest również kobieta. Tak, jest Julia, czyli Szmet i. Dobra, czy ja mogę tam wziąć? Halo, halo, co tu się w ogóle dzieje? To jest w ogóle... A, bo tu nie ma tego. Dobra, ty. Tak, tak, będziemy tam objeżdżać. Będziemy tam objeżdżać, słuchajcie. Ja tam w ogóle wjechałem, że mogę to podłączyć? Nie. Dobra. Pyk. Słuchajcie, pozwolicie, że ja na chwilunię tylko sobie odpalę tutaj magiczny... O. Dobra, teraz już powinno Cześku być wszystko ok. Dobra. No to co, jedziemy. Teraz mamy trasę do Olsztyna. Przez całą Warszawę przejedziemy, tak jak Czesław mówił, ale czekaj, czekaj, Czesław, to tu trzeba ustawić trasę. Bo nas pokierowało na Sochaczew i Mszczonów. Nie, nie, nie.
Czekaj.
To my musimy jechać tu S8. Aha, bo ja mam chyba, wiesz co?
Zając znowu do Olsztyna mnie ciągnie.
No właśnie, muszę się pochwalić. Słuchajcie, to jest niewiarygodne, ale spotkałem się z Maxem. Zajechał do mnie chłop. Pogadaliśmy chwilę, pionę zbiliśmy, pokazałem mu stanowisko. Musiałem, Maxu, przepraszam. Już, czekaj, Wiktor.
No właśnie nie wiem.
A tak chwilę pogadaliśmy, no tak. Mm.
No dobra, no więcej z twoim bratem gadałem. <laughs>
Bardziej.
Słuchajcie, nanosimy jeszcze delikatne poprawki na mapę. Ja pojadę pierwszy, bo przelecimy przez całą Warszawę. Znaczy, no to Czesław, to ty musisz.
O.
To ja jadę za to.
Znaczy nie właśnie, ja nie, tylko...
Mogę jechać drugi?
Ale chcesz jechać...
Słuchaj, Góra Kalwaria.
Tak? Dobra.
Tutaj siódemką. Czy lepiej wbić się dwójką i obwodnicą? No nie wiem, chyba obwodnicą, nie? Zajebiście, Mat, się bawiliśmy.
Nie, nie przez Gocław, tylko jedź tam koło Makro, Lidla i tych PGNiG.
Mhm. Makro, Lidla, PNG. No, makro jest, Castorama jest. No dobra, no to chyba...
Tak?
No i później... Czekaj jeszcze raz to...
Chyba że chcemy przez cargo przejechać, no będziemy jechać koło lot, koło tej lotniska Chopina.
No to możemy, to gdzie to?
Czyli Góra Kalwaria i Poczta Polska w lewo na 79,
Jest. Mam. Halo.
ale tąpimy tutaj na lotnisko, na lot cargo, na stację benzynową.
No.
Widzisz?
Lot cargo, kurde, to jest. A tu! Dobra, to tu, o, to tu zalecimy na lotnisko, dobra. I sobie odbijemy, dobra, jest. Zaznaczone.
No. Na chwilę odbijemy i wracamy z powrotem na 79 do góry na
<laughs> Nie, jedziemy, jedziemy. Nie, w sensie, Wiktor, jak patrzyłem sobie na to, to nie... Ja tam grałem na tym Nordic i tych innych modyfikacjach, ale jakoś to tak... Mam nadzieję, że to będzie o wiele lepiej. Cześć, Brązowek, witam, witam. PDA, Poland Digital Adding. Nie, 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 to nie jest na promocję, to jest na oddzielnym. Dobra, to ja wyjeżdżam. To jest na oddzielnym. Dzięki, dzięki za obserwa. <laughs> Ja, Mat, ale ci powiem, że tutaj człowieku... Nie, wiesz co, ja myślę, że to będzie o wiele, wiele lepiej teksturowo wyglądało. Aczkolwiek ja mogę się tylko domyśleć, chociaż ja nie siedzę tak w ETS-ie, nie patrzę, wiesz, nie zwiedzam wszystkich stron i tam nie jaram się, co może być, co nie. Po prostu dostanę i tyle. Maxu, pozdrowienia od Dave'a. Dobra, przepraszam, ja tu muszę wyjechać, przepraszam. Halo, halo, przepraszam, ja tu muszę wyjechać. Kurde.
A Iwus... Nie, no Iwus był. Na razie myślę, że co? No byśmy gadali tak naprawdę o tym samym, więc myślę, że Iwus na razie nie. A aczkolwiek mapa Iwusa oczywiście, że się pojawi, ale na razie Polang Digital Adding jest tutaj priorytetem i myślę, że tu sobie troszkę pojeździmy.
Janek źle już pojechał.
To?
Nie rozumiem tego.
To?
Jedzie za mną i źle pojechał.
Dobra, Jakubek mnie puszcza, okej, jedyneczka, uuu. Dobra, a ty, Czesław, gdzie jesteś? Już wyjechałeś? Dobra, Czesław wyjechał sobie.
To tak, stoję już na moście.
A też, cześć Kamilku, witam cię serdecznie. Nie, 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 ja to bym tak nie patrzył, że to przez mody. Ja myślę, że to będzie naprawdę o wiele lepiej wyglądało. Wiesz, bardziej dopracowane. Dobra. Nie, nie, dzisiaj nie ma pipki. Cześć Korkusik. Jak zdrówko, no co Kamilku, no co ja ci będę mówił. To jest kierownica Hori Track Wheel. Dzięki Oskarek za obserwa. Jak zdrówko, no pogadamy w czwartek, mam nadzieję, że będziesz w pracy. Dobra, tutaj Janek mnie puszcza. Nie, Janek mnie nie puszcza. No ale co ty chcesz sobie wyobrazić? No nie, no przecież ci odpowiedziałem, że nie patrz przez ten pryzmat, że to tak jak modyfikacje Nording i te inne zmieniające Skandynawię, bo ci powiem, że to będzie, podejrzewam, wyglądało jak Grecja. A, wolne się skończyło. No to dobrze, że jesteś, to się widzimy tam, przyjacielu. Dobra, Czesiu, to ja tak naprawdę jadę za tobą. I tyle. No, jedziemy w tą samą stronę, mniej więcej tak samo ustaliliśmy trasę. A wracając właśnie do tej Skandynawii, no to no mówię, no ta Skandynawia, podejrzewam, no tam czytałem o tych lasach, jeziorkach, więc no myślę, że będzie taki troszkę klimacik, tam chyba i tajga, tundra, więc myślę, że to fajnie będzie wyglądało. Cześć Jawor, witam.
Jak tundra i tajga, jak to jest inny ten, równoleżnik.
No w sensie góra to jest tundra, a tajga jest trochę niżej.
Nie.
Dobrze mówię? Ja mówię o że...
Prawie.
Nie, ja mówię, że większość to będą lasy iglaste. Tak jak gdzieś tam pod kołem podbiegunowym. Więc myślę, no na dole wiadomo, że będzie liściaste, no ale gdzieś tam wyżej, mówię o tych terenach trochę wyżej. Wiadomo, na dole trochę więcej jezior jest. Tylko ja tak się zastanawiam, czy tam ma być Szwecja, Norwegia i Finlandia, czy coś jeszcze?
W sensie Dania?
Tak jak?
Islandia? No Islandii nie będzie.
No, nie, Dania już jest.
No dobra, ale nie zrobią tam...
Islandia jest osobnym DLC-kiem, już wyszło.
Ostrzegam, Zając, że będzie ciężko. Pod górki ze mną.
Spokojnie, ja mam skrzynię sześciobiegową i daję radę. To jest prawdziwe życie, Drexi. Prawdziwe życie, jazda ciężarówką. <laughs> Real life. No gra, gra, no oczywiście, że gra, no gdzie tam prawdziwe? No właśnie, wracając, Czesław, to tylko Finlandia?
Szwecja, Norwegia, Finlandia.
No to...
Aczkolwiek w DLC Skandynawia już mamy granicę Szwecji, więc podejrzewam, że to będzie tylko i wyłącznie północ Norwegii i Finlandia, tak jak masz w promocie.
No właśnie, no właśnie, no. Mhm. Aha, no taki, no to kurczę, no.
Tam do góry, na Honningsvåg.
Tylko, kurde, mój kumpel z roboty, no.
No. Tylko z jakością już, z jakością SCS-u, nie?
No właśnie, no to mówię, no jeżeli...
Czyli tak jak Grecja.
Sorki, sorki, że wyprzedzam, ale nie chcę zwalniać.
No to musisz, Janek, niestety zwolnić.
Ty no, halo.
Halo, Janek, halo!
Kurwa, no jak wyprzedza mnie, kurwa, prawym pasem, kurwa, i poboczem. Halo.
No, jestem.
Ty no, nie kumam czegoś.
Kamil, jeżeli mam ci powiedzieć mod na ręce, klasyk, nie? <laughs> Oj, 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 ach, ten Janek.
Zobaczymy, gdzie pojedzie.
No, będziemy czekać, zobaczymy.
A, trzymaj się.
Bo ty masz teraz, Czesław, prosto, nie? Bo ja myślałem, że my na górę...
Ja teraz mam w lewo.
A,
Czesław, co ty robisz?
Teraz prosto.
Przepisowo jeździmy.
to ja mam trochę inaczej, jak ty masz w lewo.
Teraz mam prosto na górę, na Pałac Kultury i takim wężykiem w prawo, w lewo.
O! Wężykiem, wężykiem, wężykiem! Wężykiem, to tak, to ja mam tak samo dokładnie.
O,
Tylko Czesław, pociśnij, pociśnij, bo ja mam szóstkę skrzynię. Będzie redukcja. Będzie redukcja. O, no to fajnie. A w Egipcie... Nie, moja żona była w Tunezji. W Egipcie to akurat nie ten. No, dziki kraj, no a czego ty się spodziewasz? A nie bałeś się?
Uważaj, bo jest górka.
Nie bałeś się, Kamil, że coś tam może być nie tak? Tiry lewym jadą. <laughs> Ty czytaj czat, sam czytaj czat. Możesz być za mojego lektora.
zobacz.
O, jest!
Mokotów.
O, galeria!
Patrz po prawo, patrz na prawo.
O, ładnie! 4 gwiazdki! Michelin! <laughs> No widzę, że kupiłeś tego Junaka. Chwalisz się czy żalisz?
W kolorze grafitowym.
Dobra, ty, na lotnisko nie wjedziemy.
Dobra, leć, leć dalej, leć dalej, przycinamy delikatnie. Czekaj. Jak na mapę nie mogę spojrzeć, ja nie wiem, jak on tam wjechał. A, bo ja na czerwonym jechałem. Ty, a to nasz jedzie! Kurwa, no co on robi?
Sorry, zając.
No, sorry.
Zaraz będziesz jechał ostatni albo wyjdziesz stąd.
Sorry, zając.
Jesus. Boże, aż się spociłem, nie? Jedziemy 20 minut, a ja się spociłem już. No to super, Kamil.
Ty.
A dużo Kamilku płaciłeś za to?
O. Zobacz, wystartował znowu.
Jest, żółty! Wystartował. No i co mówisz, że Dave jeździsz tym juniaczkiem?
Jedziemy na to lotnisko, czy nie?
Nie, lecimy normalnie, leć Czesiu, tam na razie nie ma co zajeżdżać, bo to zaraz będzie ten nie wiedzie, ten wyjedzie, ten wyprzedzi, ten się...
Prosto. Dobra, dobra.
Nie powiem co. Ale wiesz co, troszkę w oczy mi się rzuciło? Rzuciło mi się troszkę w oczy te
Blokuję ruch jakby coś. Każdy sobie mógł swobodnie przejechać.
Te znaki i nazwy ulic, nie?
Nie musisz tego robić. Tak, tak, trochę takie... Rzuca się w oczy od razu. Że szczególnie, wiesz, te znaki, drogowskazy, te, które są... To znowu się zacina?
Warszawskie.
Ty, znowu się zacina. Ja pierdolę, ty, ja coś mam z tym. PDA się nazywa.
Ty, zacina się, no.
O, wiecie co, ja mam coś z internetem i ja nie wiem, czy ja nie przerwę. Mi się wydaje, że